Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Dominator, jak wiecie, mamy kolejny odcinek, zajmujemy sobie Pragę.
Hail, my king!
Oblegamy ją, oni naprawdę mają słaby oddział, myślę, że się poddadzą bez większej walki. Ale co, my stworzyliśmy tą armię i aktualnie mamy w dupę generałów, którzy nas kosztują w dupę kasy. No jednego wyślę do Płocka, jednego wyślę tu, bo po co mi ich tyle tutaj, niech sobie siedzą w lepszych rzeczach.
Hail, my king! Hail, my king!
Wybudowaliśmy ten budynek. Czekam na rozwój sytuacji. Przeszli przez moje terytoria. Już się zbliża czas, czas wojen, czas wielkich walk, czas w końcu prawdziwej zabawy, której tury będą szły bardzo, nie skrzyp głupie krzesło, bardzo powoli. Ale myślę, że to wszystko będzie bardzo miłe i bardzo przyjemne, oczywiście w odczuciach. Szczecin został zajęty przez Niemców. Może to i dobrze, bo może skupią na sobie jakąś część Norwegów. Jak wiecie, Niemcy mają około 11 prowincji, a to jest naprawdę ogromna siła, która będzie ciężka. Oj, będzie ciężka. Ci nie chcą się z nami sojuszyć. Sojuszyć. O, kolejnego kardynała. Jakiś ziomek mi tu stanął, więc armię bierzemy.
By your will, sire, we shall engage.
Zwycięstwo.
Glory, honor, victory!
I wracaj. Za to da mi pewien dochód. Spróbujmy.
Hail, my king! As you will, my king, to battle.
Chyba się nie zgodzili na kapitulację.
Hail, my king!
Ale 6 tur. Trzeba to zająć. Trzeba dorekrutować coś.
As you command, my liege.
Co my mamy? Mamy dwie te. No jeszcze jedno to można wziąć. Trzymać oblężenie i trzeba na nich ruszyć, bo to kosztuje zbyt wiele.
We shall prevail.
A ta silna armia musi nabyć pewnego rodzaju doświadczenia. Chciałbym to uczynić w kolejnym odcinku. I armia. Państwo moje jest wielkie, silne, a nie tak potężne, byśmy chcieli. To jest oczywiste. Spróbuję coś wymyśleć. Myślę, że mam dwóch kardynałów, to jak będzie głosowanie na papieża, jak wygra ten papież, na którego my głosowaliśmy, to papież nas polubi, a to zarazem polubią nas frakcję, w szczególności ta frakcja, którego był nominowany papież.
Pięknie, pięknie, mamy już, to jest już piąty odcinek, naprawdę mam nagrane do przodu, będę miał i będę miał wam kiedy jak co wrzucać, to jest naprawdę zadowalające, bo każdy odcinek się liczy, każdy, każdy, każdy się liczy o stałych porach, stałych porach i trzeba to czynić jak najbardziej. Ślub, niech się płodzą, nic na to nie poradzę. W Wrocławiu oczywiście próbujemy, nie?
As you will, my king.
Żeby się poddali, bo konnica do oblężenia jest... Koniec w turze próbuję automatycznie to rozegrać. Ten jak nawrócił? Nawrócił, to kardynalos, kardynalos, okropny kardynalos. Wow, niezły ziomek. Dobra, w kolejnej turze damy automatyczną bitwę. Nie chcę tego walczyć, bo wyjdzie zbyt długo, a bitwa może być mało interesująca. Aktualnie nie mam czasu, bo jestem przed szkołą, więc żeby zdążyć, chcę zająć Pragę i wzmocnić dochody, bo straty lecą. A kasa na tak zwane potrzeby chwilowe, czyli do miasta na przykład łuczników i łuczników tanich do obrony, naprawdę się przydaje. Paskudna pogoda, paskudna jesień się zaczęła, masakra. Co mi przekupić Wrocław czy co? Nie mam pojęcia. Tamtych muszę wygnać. Misja nieudana. Nie, oczywiście, że nieudana, bo jakim niby cudem mam zająć... O, Kraków się powiększył. To kosztuje. To trzeba zrobić. Kraków musi być potężnym miastem.
Hail, my king. As you command, my liege.
Dobra, nie ma co. Zapiszemy oczywiście grę w razie W, w razie C. Dobra, może być. Nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej.
Honorable, glorious victory.
Mamy miasto.
God be praised.
Kasy trochę nam przybędzie dochodów.
He has granted us victory.
Już to widzę. Trzeba naprawiać budynki. Tej armii nie naprawia, pasowałoby, bo dużo strat. Wszystko do Wrocławia wyślę. Oprócz tych głupich, złomiastych.
Hail, my king. My lord.
Co się shiftem klikało?
Orders, sire. Orders, We shall continue. Hail, my king!
Dobra. Naprawić trzeba się i szykować na wojnę.
Hail, my king! Making camp here.
Tutaj widzicie, Gdańsk handel jest naprawdę potężny. Gdańsk to bardzo dochodowe miasto, jak widzę, najbardziej dochodowe z wszystkich moich miast. Wrocław i Gniezno najmniej i twierdze to są. Praga też mało, ale trzeba ją naprawić, wtedy naprawdę da mi około 2000 dochodu na turę. A to już jest naprawdę wiele. Jak na razie idzie mi to zgodnie z planem, ale to jest dopiero początek, nikt nie prowadzi ze mną wojny. Węgrzy mi nie wjeżdżają w Kraków, Ołmuniec. Niemcy nie atakują Wrocławia i Pragi. Rosjanie nie atakują Płocka. Norwegowie nie atakują Gdańska. Wszystko się wydarzy, spokojnie. Jak najbardziej będzie wszystko zajebiście trudne do ogarnięcia. Ci, którzy widzieli tę modyfikację u kogoś innego, to dobrze wiedzą, że to jest jedna z najtrudniejszych modyfikacji w średniowieczu, bo najtrudniejszą skalą Warhammer, który mi się najbardziej podobał, który przyniósł mi naprawdę dużo wyświetleń, ale myślałem, że więcej subskrypcji. Niemcy mają najsilniejszą armię. Chcecie jakiegoś bluźniercę?
God's servant.
No nie chce mi się tam leść. Kolejny generał, no jakąś się płodzą ci piastowie. Chyba się, ale ten już jest, widzę, potężny, dobry, dobry generał.
Hail, my king!
Mur naprawmy i kontynuujmy turę. Na 120. Jeszcze chwileczkę sobie pogramy. No odcinek nie będzie zbytnio długi, ale jak zajęcie Pragi to już wielki sukces, wielka rzecz w mojej sile ekspansji od morza do morza. Ale powiem, że tu tego morza tutaj koło Włoch by się dało dojść, dotrzeć dało. Nie wiem, jaki jest mój plan, zobaczymy, jak się gra potoczy. Powiedziałem wam, że do Roma co 3 odcinki nowego Roma, jak sobie kupię, będziemy nagrywać non-stop Bellum Crucisa co 3 dni o 21. Czyli jak będę miał 5 odcinków, to już jest 15 dni, czyli pół miesiąca. Mam gotowość. Nie, kapujecie, o co chodzi. Bo mi się naprawdę spoko w to gra. Na razie jest dość nudnawo, ja jestem dość nudnym opowiadaczem. Tak nie powinno się robić. Pewność siebie. Ale ruszamy, ruszamy, ruszamy. To mi tu wyskakujesz. Naprawmy może.
No shit. <laughs> Klikam sobie przez przypadek, no weź. Ja chciałem to. Dobra, niech to będzie. Będzie, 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 będzie. Ojej. Naprawdę, będzie spoko. O, słońce wyszło, wow, nareszcie. Nareszcie słońcem. Bo taka zima, taka zima. To już może poprzednią tą brzydze. Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Praga, Praga, Praga. Wrocław, Wrocław, Gniezno, Gdańsk. Boję się tych Litwinów, bo oni mogą mieć naprawdę silną armię. Mam zaledwie dobrą konnicę, a to nie wszystko, nie wszystko. Wiem, że konnicą można naprawdę wiele zrobić. O, naprawiłem wszystko. Muszę przeszkodzić wszystko. Nie mogę, czemu nie mogę? Że kardynał mi umarł. Fuck, shit. Muszę zrekrutować sobie. Aha, księdza. I czekać na mury. Naprawiono oczywiście, widzicie już. Praga już jest rozwój, już jest armia. Już się dzieje wiele. Ale myślę, że na dzisiaj skończę, bo już czas mnie goni, w sensie tak nie jest za krótko. Zapiszemy grę i widzimy się w kolejnym odcinku, odcinkach, w których rozpoczyna się wielka wojna. Wielka, wielka, wielka wojna. Bye, bye.